Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy przez P S C, serdecznie Was zapraszam do FIFA Shop. Jeżeli podacie hasło Kamyk, to dostaniecie pięć procent coinsów więcej. Polecam. Siemanko, z tej strony Kamyk, witam Was w kolejnym odcinku Kariery Kamyka. Wracamy po nowym roku, jeszcze troszeczkę gardło mnie boli po Sylwestrze, ale już wracam. No i nowy rok rozpoczynamy od bardzo ważnego meczu, meczu z Bayernem. Jest dziewiątego marca dwa tysiące dziewiętnasty rok. Gramy jako goście z Bayernem. Oczywiście zobaczcie na tabelę ligową. Jeżeli przegramy, to mogą wskoczyć oni na pierwsze miejsce, zrównają się wtedy z nami punktami, a jeżeli wygramy, odskoczymy już na sześć punktów i to będzie naprawdę dobra przewaga. Także no chyba nic więcej nie trzeba dodawać. Jeżeli chodzi o moją gwiazdę, no to wiecie, jak ona wygląda. Zobaczcie tutaj rozwój piłkarza, dribbling i kontrola piłki na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć, ustawienie w ataku dziewięćdziesiąt sześć, siła strzału dziewięćdziesiąt dwa, wykończenie dziewięćdziesiąt dwa. Napastnik doskonały, można powiedzieć. Jeżeli chodzi o nasz skład, to mamy teraz De Gea, Stencla, Lengleta, Suboticza, Schmelzera, Bendtnera, Hoffmana, Weigla, Castro i Reusa. Tak wygląda nasz skład. Przejdźmy do meczu z Bayernem, to jest naprawdę bardzo ważny mecz i rozpoczynamy dobrze nowy rok, a Lacazette jest w składzie Bayernu, możecie go zobaczyć po lewej stronie. Zaczynamy. No i Allianz Arena z góry widoczna, Bayern kontra B V B. Najlepsze spotkanie, jakie można zobaczyć w lidze niemieckiej przed nami. To jest ten moment, kiedy będziemy walczyć o tytuł. To jest jeden z tych meczów najważniejszych, jeżeli chodzi o tytuł, a wiecie, że ja chcę zdobyć w tym roku jak najwięcej em, trofeów z Borussią. Zobaczcie, właśnie to jest e, to. Straciliśmy tylko sześć bramek, zdobyliśmy czterdzieści cztery, o jedną mniej niż Bayern, więc też oni są rozstrzelani na pewno. Em, dlatego to jest to ważne spotkanie. Ja tutaj muszę dać z siebie wszystko, bo ja wiem, że za, w przyszłym sezonie odchodzę em, z Bayernu. Trafiła kosa na kamień, czterdzieści pięć zdobyte bramki, najlepsi w Bundeslidze, na najlepsza obrona w Bundeslidze, czyli nasza. No jak tu, co z tego wyjdzie, zobaczymy, jest deszczowo, ja nie lubię deszczu, ale nie poddajemy się, gramy. Rudy sędzia to nigdy nie, nie, wiecie, nie, nie przepadam za nim. To jest Wilfried Bony i um, Lacazette z przodu w... O, dzięki za piłkę. V? Vidal? Nie? Okej, dobra, gramy, już będzie ostro, to, to widać od początku, który Vidal, który we mnie wszedł. Także zaczynamy mecz. Ależ dobra górna piłka do mnie, Martinez koło mnie i Vidal. Zejście do środka, to jest faul, to jest karny, tak jest! Tak jest, dobrze zaczynamy, siódma minuta faul, tylko żeby Reus do tego nie podchodził, tylko ja. Reus już tyle w karnych marnował na moich oczach, z moich... E, no popatrzcie, w ogóle nie trafił tutaj Martinez w piłkę i we mnie, ja tutaj przewróciłem się dosyć spektakularnie, ale e, zobaczmy, kto do tego... No Marco Reus podchodzi. Strzelcie, proszę Marko, już tyle razy widziałem, jak nie trafiasz z karnego w ważnych momentach, że no, na dwa tempa, strzela, no i Neuer broni. Ach, jak mogą dać Reusowi po raz kolejny wykonywać, kiedy on nie potrafi tego robić? Neuer wy, wygrał ten pojedynek bez problemu, wyczekał Reusa, który to na dwa tempa zrobił, zobaczcie, z, bez rozbiegu praktycznie. No ja jestem mega zszokowany tym, co się stało w tym momencie. Marco Reus, napraw to, Marco, napraw jakoś to, dośrodkowanie, Castro z główki, ale obok bramki.
Vidal teraz ostro przy mnie, Rode też, ale schodzę do środka, jest mnóstwo miejsca tutaj. Kamyk trikami, wypuszczę, strzał, gol, wpadnie, wpadło, Neuer obronił, ale to wpadło, kto to strzelił, to jest chyba Castro i to jest jeden do zera. I ja zrobiłem tutaj wielką robotę, zobaczcie, jak łatwo zgubiłem Rodę, miałem mnóstwo miejsca, mogłem strzelać, ale pomyślałem, że lepiej będzie podać, no trochę zwodów. E, Neuer chyba przez te zwody mu się trochę zakręciło w głowie i nie wiedział, co zrobić, wślizg pod jego łokciem. No takie błędy nie zdarzają się zbyt często Neuerowi, ale to jest jeden do zera Gonzalo Castro w osiemnastej minucie. Mogliśmy prowadzić już dwa zero, no ale na szczęście jeden zero. No i to są trzy punkty tak ważne, że chyba nie muszę mówić, jak ważne. Ładne podanie do mnie, jest sam na sam Kamyk z Neuerem. Kamyk czy Neuer? Kamyk! I to jest dwa do zera! Tak jest, to jest to! Bardzo dobrze nam się ten mecz układa, no chyba nie mogę tutaj nic innego powiedzieć. To podanie, zostawiło, zostawili mi gracze Bayernu mnóstwo miejsca. Zobaczcie, zobaczcie, jak tu było dużo miejsca, no nie pokryli, no i co? To zostało wykorzystane szybko. Lewa noga, zmyliłem Neuera, bo czekał chyba na strzał z prawej. I to jest bramka i asysta, chociaż nie wiem, czy tą asystę mi zaliczyło, bo nie mam podniesionej oceny meczowej. W każdym razie dwa do zera w trzydziestej pierwszej minucie to jest naprawdę solidna zaliczka przed drugą połową. Rojsik znowu przejmuje piłkę. Kamyk spróbuje z daleka. Kamyk! Neuer musiał na dwa razy, ale próba była całkiem ciekawa. No na deszczu można próbować z daleka uderzać. No nie, nie mówcie, że kontuzja. Leży, ale czy będzie potrzebna zmiana? Tego nie wiem. To jest końcówka pierwszej połowy, to jest koniec pierwszej połowy na szczęście. I czy powrócę teraz na Allianz Arenę po przerwie? Mam nadzieję, że tak, chociaż nie. Adrian Ramos wchodzi za mnie na boisko, także zmiana, zobaczymy, jaka to kontuzja. Muszę przesymulować pozostałą część meczu. No po pierwszej połowie dwa do zera, no nie wierzę w to, żebyśmy przegrali teraz ten mecz. Myślę, że Adrian Ramos też może coś z przodu strzelić. Zaraz to zobaczymy. Kontuzjowany. Zobaczmy, co, co się stało w ogóle. Wymuszona przerwa. Trzy tygodnie zwichnięta kostka. Zespół medyczny. Oczekiwania dotyczące ligi zostały uległy zmianie, okej, ponieważ mnie nie było w większości, znaczy już teraz. Bramki już strzeliłem, asysty jeszcze tylko. Um, także pozmienia, pozmieniali mi, ale to jest aż trzy tygodnie bez gry. Trzy tygodnie. Mecz z Liverpoolem odpuszczę, a chciałem zagrać. Czy oby, obyśmy awansowali w ogóle do kolejnej fazy Ligi Mistrzów. Jakie to jest, to jest najważniejsza część sezonu, ja jest, dostaję kontuzji. To jest niemożliwe wręcz. Zobaczmy jak z Liverpoolem. Tutaj musimy trzymać kciuki. Pamiętam, w pierwszym meczu chyba było dwa jeden dla nas na wyjeździe. Byleby u siebie nie stracić dwóch bramek. Durm dostaje żółtą kartę. Bendtner strzela bramkę. To jest już bardzo dobrze. To jest już bardzo dobrze. W ogóle z Liverpoolem tak bardzo chciałem zagrać i nic. Juventus z Zenitem wygrywa. Ramos schodzi, wchodzi Saric. Kagawa strzela. Także już pewny awans mamy. Cross z karnego dla Liverpoolu. Ramos dla B V B trzy do jednego dla nas. No i to jest już po ptakach trzy do jednego. Cieszę się, że postrzelali. Każdy bramkę zdobył. A, przechodzimy dalej. To jest, to jest naprawdę dla mnie bardzo ważne, że przechodzimy dalej. Zobaczmy tutaj.
Gundogan też uraz, siedem dni na szczęście. Dobrze, że zwichnąłem, nie skręciłem tej kostki. Trzy tygodnie to naprawdę bardzo długi, długi czas. Dobra, mamy z Werderem. Mam nadzieję w ogóle, że trener będzie na mnie stawiał po powrocie. To jest naprawdę taka przerwa dla mnie. Ja jestem w szoku. Dobra, przypomnijmy to. jeden do zera, trzy punkty. Daniel Sturridge w końcu strzelił. Dobrze. Jak wygląda nasza tabela? Mamy sześć punktów przewagi nad Bayernem, więc jest bardzo dobrze. dwadzieścia sześć meczów, a w lidze jest rozegrania trzydzieści cztery, czyli jeszcze osiem spotkań. Jesteśmy na bardzo dobrej drodze, żeby ten tytuł zdobyć. Kończy się powoli marzec, połowa marca. Gramy jeszcze z Borussią Mönchengladbach. Co tam się dzieje? Powołanie do reprezentacji dostałem. No tak, tylko że jeszcze <laughs> ja po kontuzji nie powinienem w ogóle jechać na, na reprezentację, tylko zostać. Mönchengladbach. Dobra, może dostałem powołanie tako, żebym rozruch jakiś miał. No myślę, że już to jest drugi chyba tydzień, kiedy mnie nie ma. Zobaczmy, jak z Mönchengladbach zagramy, bo to jest też kolejny dobry przeciwnik. Mam nadzieję, że po prostu pykniemy ich bez problemu. Gundogan strzela dwa do jednego. Piszczek z kontuzją, Reus też bramkę zszedł. Dobrze, dobrze, jest dobrze. Jest ok. Zobaczmy, co tam Piszczkowi się stało. Um, sześć tygodni. Kurde, tych kontuzji mamy naprawdę mnóstwo. Ja już w końcu mogę e, przeprowadzać treningi. Ja driblingu już nie chcę, muszę zmienić ćwiczenie. Um, dribbling już nie chcę, nie chcę tego rozwi-, nie chcę w ogóle rozwijać właśnie driblingu. E, obrona też nie, podania nie mogę. E, tutaj też niewiele mogę. A strzelanie... O, tutaj możemy coś. Karne na dwa tempa niech będą. Um, Okej, dobra. Symulujmy wszystko, bo już dziewięćdziesiąt dziewięć dalej się nie da nic rozwinąć. Um, dobra, jest F C C D. Um, Okej, tutaj mamy treningi, czyli już powoli wracamy. Ciekawe, czy już mnie dadzą w tym spotkaniu z Hiszpanią. Nie, to jest symuluj mecz jeszcze, tak? Ja się, ja się, ja się nie dziwię naprawdę. Um, dobra, Kamiński gra, ale nie ten Kamiński, co trzeba. Z Hiszpanią dostaniemy w tyłek, tak mi się wydaje, chyba że... jeden zero, Linetty! A oni nie trafili. Jeszcze Zwoliński chybiony karny. Czemu Zwoliński podszedł, a nie Lewandowski? Chyba że Lewandowski szedł wcześniej. Tak, Lewandowski zszedł w czterdziestej szóstej, a w pięćdziesiątej pierwszej mieliśmy karnego. Trzy punkty. Ja muszę zobaczyć, jak tam tabela w ogóle wygląda. Przypomnieć wam to wszystko. E, mamy... Tu Hiszpania w ogóle prowadziła, to była ich pierwsza porażka. Ależ daliśmy z siebie czadu. No i tak, jesteśmy na miejscu premiowanym. siedem meczów, już zostały trzy spotkania jeszcze. No i co, jeżeli zdobędziemy teraz trzy punkty, no to jesteśmy na dobrej drodze do awansu. Szwecja wygrała ze Szkocją, a my teraz też musimy Szkotów pokonać. Tylko też dostałem powołanie, a nie ma mnie na meczach. No dobra, trudno. Ważne, żeby Lewandowski znowu dał radę ze Szkocją. jeden jeden. Okej, to jest jeszcze taki wynik do przyjęcia. To my wyrównaliśmy w sześćdziesiątej, więc okej, okej, dobra, akceptuję to. Nie jest to może jakiś super ekstra wynik, ale, ale do przyjęcia.
Zobaczmy, jak Szwecja sobie poradzi, to jest dla nas bardzo ważne. Zatrzymajmy symulację, to już powinno być... Dobra, muszę zobaczyć tabelę innych lig, oczywiście. Nie Bundesliga, nie Deutsche Pokal, nie Puchar, nie, nie, nie zaproszeniowy, nie Copa Europe, ee, tylko w Pucharze Mistrzów w ogóle, z kim my się spotykamy? Z Sewillą, z Sewillą, czyli Grzegorz Krychowiak naprzeciwko nam stanie. Później możemy chyba, znowu będzie losowanie, więc no cóż, zobaczymy, jak to będzie. Przejdźmy dalej. Euroliga to nie to. Nas interesuje. Real odpadł. Co się dzieje w Realu, w Madrycie? Zobaczcie, Real odpadł z Monaco. W Puchar... Myślałem, że Puchar Europy to oni zdobędą bez problemu w Eurolidze tutaj. E, ale odpadli. No zobaczcie, jakie drużyny zostały. Wolfsburg, City, Roma, Bordeaux. E, no i jest parę zespołów, jest parę zespołów. Tutaj mamy, jak to wygląda. Sz- Szkocja jest ostatnia, nie ma w ogóle już szans jakichkolwiek. Tutaj będzie ostra bitka między Szwajcarią, Szwecją, Grecją a nami, bo Hiszpanii już chyba zapewnili sobie awans, nie wierzę, żeby, żeby tego nie zrobili. Także my przechodzimy dalej, może w końcu jakiś mecz bym rozegrał. Póki co jeszcze rozwijamy moją gwiazdę. No i zagrajmy mecz jakiś w końcu, bo to ile można bez, bez spotkania grać. Już, już myślę, że dzisiaj dwa, dwa mecze dzisiaj to i tak będzie sporo, bo no, gram, zagraj mecz. Dobra, wróciłem po kontuzji, nie było mnie, trzeba strzelić bramki. Zobaczmy tylko jeszcze jedną rzecz. Jak wygląda sytuacja strzelców, bo nie było mnie. dwadzieścia jeden spokojnie, Bony już nie strzela, Modest coś tam strzela, no ale ja mam dwadzieścia jeden bramek, już tytuł Króla Strzelców raczej zapewniony. Mamy osiem punktów przewagi nad Bayernem, więc jeszcze tutaj zremisowali Schalke, więc tytuł powoli zmierza w naszą stronę. To jest bardzo dobra informacja. A jak będzie z Köln? Zobaczymy za chwilę. I teraz w centrum uwagi właśnie pokazują, że trzecie miejsce w ligowej tabeli, jeżeli chodzi o strzelców, Modest, no i ja, będziemy na World Stadium bili się o bramki i tutaj mam nadzieję, że po kontuzji nie będzie ani śladu, a my strzelimy z jedną albo dwie bramki, może jakaś asysta wpadnie. No, w każdym razie lecimy z koksem. Marco Reus do mnie, ja mam tutaj troszeczkę miejsca. No i podanie do Gundogana, Gundogan podanie, strzał, ależ akcja, Castro strzela na jeden do zera, no taka e, pass to assist można powiedzieć, ale Castro się rozstrzelał ostatnio, ja podałem, strzelił, teraz tutaj dobrze, widziałem wszystko w, w polu, podanie do Gundogana, Gundogan podaje do Castro, no ten też go zauważył nieźle i prowadzimy jeden do zera, coraz bliżej tytułu, coraz bliżej tytułu. Dobre podanie, zobaczcie ile miejsca ma Castro. Castro, wysuń do mnie, podanie, lewa noga i to jest gol, ależ to zrobiliśmy pięknie. dwa do zera, siedemnasta minuta. No, po kontuzji nie ma już ani śladu. Ładnie znalazłem Castro tym długim podaniem, później szybko za pleców obrońców się u-, Uwolniłem, lewa noga po długim rogu i to jest dwa do zera. Pięknie. Zoller, Zoller jest już w polu karnym naszym. Zoller, Zoller, no dają mu trochę miejsca do środkowania, ale Bendtner to przecina bardzo ładnie. Zoller, podanie młode, strzela obok bramki De Gea. No myślę, że mógł tutaj próbować się chociaż rzucić, a on tak chyba wiedział, że to nie leci w bramkę. No zbyt pewny siebie to chyba nie był, no bo to było z pół metra niecałe od bramki. Że Bendtner znalazł Durma. Durm. Durm w środku pola, jestem ja, zagranie do mnie. Kamyk, Kamyk, jeszcze piłka przy nodze nie była, uciekła mi ta piłka, ale jeszcze Castro do mnie. Ja tutaj może podrybluję coś, oddam piłkę do tyłu do Gundogana. Gundogan, Bendtner, Castro, ładnie to rozgrywamy. Jest Paslak, podanie do mnie, strzał z pierwszej piłki, ale Horn tutaj obronił bardzo ładnie, a akcja też. Palce lizać w naszym wykonaniu. E, zobaczcie, no strzał, no zasłonięty był refleks, naprawdę e, klasa światowa. Jeszcze czterdziesta piąta minuta, sześć minut już doliczone, strzał z główki i Sokratis strzela bramkę na trzy do zera. F C Köln rozbite. E, no i tutaj już nie ma co zbierać. E, ja jeszcze myślę, zagram z dwadzieścia minut drugiej połowy i zejdę. No w końcu jestem po kontuzji dopiero, e, także jeszcze może spróbuję jedną, dwie akcje pójść, a później poproszę o zmianę, e, no bo po kontuzji nie ma co, wiecie, nadwyrężać swoich mięśni. Ależ dostałem fantastyczną piłkę, to jest ta jedna akcja, o której mówiłem, strzał, broni Horn. No, nie byłem najlepiej ustawiony. E, jeszcze jedną akcję zagramy, chyba że tutaj ktoś spierdzieli to. E, jeszcze dobre zagranie, Castro do mnie. E, no, wi- widziałem, widziałem to, tą próbę, ale jeszcze odbieram piłkę. Faul, dobra. Skoro ja sfaulowałem, to schodzę, poproszę o zmianę, schodzę właśnie w tym momencie z boiska. Jedna bramka, jedno gdzieś tam podanie, asysta. Całkiem spoko mecze mi się wydały, że wydaje, że zagrałem. Trzy punkty są pewne i to jest to sto procent. Niewiele, że żeby coś tam się stało złego nam. Także dziękujemy za to. Rozwój piłkarza jeszcze zrobię, no a później już właśnie też zszedłem z tego względu, że widzieliście, co tam na horyzoncie. Półfinały Ligi Mistrzów. Bardzo dobrze trening zrobiłem swoją drogą. C B, C B, C. E, Okej. No i zobaczmy, czy zagram z tą Sewillą. Zszedłem w sześćdziesiątej minucie, więc powinienem być już trochę bardziej wytrzymały. E, mam nadzieję, że tak. Co tutaj się dzieje? Wszystko osiągnąłem, o dziwo. No dobra, super. Cieszę się. Mimo kontuzji, mimo tego wszystkiego, e, osiągnięcie celów meczowych było. Przejdźmy dalej i czy zagram w środowym meczu? Później sobie... Tak, zagram. O to chodziło. O to chodziło, żebym zagrał. E, to są ćwierćfinały. Co są ćwierćfinały, nie półfinały, także pomyliłem się. No i co? Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że zostawicie łapkę w górę, suba, jeżeli nie zostawiliście jeszcze, to polecam. No i kończy się sezon powoli. To jest najważniejsza część sezonu, także zapraszam do oglądania przyszłych odcinków. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie.